Bohdan Borowik, Przygody profesora Voynara. Tom 2. Pszczyna 2016. Przedmowa. Dzisiejszy świat może się wydawać pełen chaosu. Nieuporządkowany strumień zdarzeń dociera do ciebie i atakuje umysł. W książce znajdziesz klucz rozwiązujący zagadkę mediów głównego ścieku. Wybacz mi, drogi czytelniku, że wplotłem na kanwę książki tematy z elektroniki. Musiałem to zrobić, bo pracowałem w kompaniach USA jako elektronik i obecny świat trzeba oglądać przez pryzmat cybersecurity i psychological operation. Do historii odchodzi hymn UE głoszący: Wszyscy ludzie będą braćmi tam, gdzie twój przemówi głos. Aktualnie nasze życie toczy się na jednej płaszczyźnie, a obok na innej, ortogonalnej, rozgrywają się zdarzenia przesycone wyższą technologią i zdominowane wyżej stojącą cywilizacją. Nie musisz wybiegać w przyszłość, by badać, co może się stać. Wystarczy, byś poznał, o co idzie gra na tej niewidzialnej planszy. Gdy już to pojmiesz, znasz przyszłość. Profani cały czas będą cię odwodzić, byś nie poznawał dziedziny NWO. Co oznaczają te enigmatyczne słowa NWO, odpowie ci ta książka. Układając w całość teorię spiskową, nie zrażaj się. Musisz szukać prawdy. Twoim narzędziem będzie wiedza ścisła. Fizyka, matematyka czy elektronika. W książce jest spojrzenie z długiej perspektywy, właśnie przez pryzmat tej wiedzy. Kiedy już, szanowny czytelniku, złożą ci się znaki Jana Gutenberga w myśli, pojmiesz, że tu nie ma żadnego chaosu. W tym jest system. Może przyjazny, a może złowrogi, ale już wiesz, że jest. A to już dużo. Rozdział 1. Wet Willy. Stróżka światła przecinała ciemność, rysując ostre kontury porozrzucanych tobołów i otwartą samarę Willa. Obraz nie był na tyle jasny, także Willy, który właśnie się przebudził, nie musiał długo łączyć zdarzeń z poprzedniej nocy i dociekać, dlaczego właśnie jest w tej niedostępnej komorze węzła ciepłowniczego. 20-calowa rura, na której miał ułożone misterne posłanie ze starych ciuchów, wydawała ciągły, jednostajny pomruk. Był to dźwięk przemieszczającej się wewnątrz wody doprowadzanej do kaloryferów mieszkania miasta Altebilitz. Dźwięk nie był tak dokuczliwy, by mógł zakłócić sen Willa. Bardziej doskwierało gorąco bijące z rur, szczególnie w miejscach, gdzie gruba izolacja z waty szklanej została nadszarpnięta. Na mezzosopran szumu w rurach dodawało się równe, basowe chrapanie, wydobywające się z płuc Balbiny, który spał obok na rurze z ogromnym zaworem. Stare ciuchy raz służyły za kołdrę, a innym razem za prześcieradło. Komfortowo także było rozwiązane zagadnienie ubrania do spania, piżamy szlafancug, szlafmycy i nocnych kapci. Willy, jak i każdy z lokatorów węzła ciepłowniczego, od razu po wstaniu z pościeli był gotowy do wymarszu. Musiał tylko jeszcze narzucić na ramiona zwykłą na styczniową pogodę kufaję. Teraz jeszcze wspiąć się po żelaznych stopniach i otworzyć brechą szyberklapę.
Wionęło mroźnym styczniowym powietrzem. Lubił te upojne jak łyk Smirnoffa zimowe klimaty. Noc rozpięła ogromną czaszę granatowego nieba. Ogromna gwiazda Belize zaglądała mu w oczy. Miał ją przed sobą dokładnie na wprost. Podniósł rękę tak, że palec wskazujący celował na Belizę. Zawieszony tak na ułamku czasoprzestrzeni, składał hołd Stwórcy, że żyje, że nie jest zakluczony w solitary confinement, Guantanamo czy CIA. Prison Kiejkuty Poland. Gwiazdy uciekały z celującej w nią dłoni. Miały swoją trajektorię na galaktyce, zwaną przez babilońskich astrologów SMA. Ale i ja przy węźle ciepłowniczym też realizuję swoje SME, pomyślał Will. Zaciągnął suw klapę i rzucił brechę w krzaki. Za tablicą węzeł ciepłowniczy, zakaz wstępu, zastał swego gokarta, czterokołowy model z deską. Ostatnio trochę nienasmarowane koła piszczały, więc nie przekraczał prędkości, by nie pobudzić mieszkańców Alty Bilic. Po upadku największego zakładu produkcyjnego Afama, którą był chlubą Bilic, pracownicy siedzieli w domach, bo pracy już nie było. Z czasem pensje i zasiłki się skończyły i zabrakło środków na życie, więc gromadzili się na poczekalniach stacji, a zimą w podziemnych tunelach, gdzie przechodziły miejskie rury ciepłownicze. Z upływem czasu zaczęli się organizować i choć już nie istniał faktycznie zakład Afama, to byli dalej załogą. Łączyła ich solidarnie więź długoletniej współpracy. Wszyscy posiadali początkowo wysoki status społeczny i chodzili cały czas na kursy kwalifikacyjne. Szkolenia organizowała ta sama rządowa siatka, która doprowadziła zakład do bankructwa. Willy pracował poprzednio w Afamie jako inżynier elektronik i został zawezwany do Rządowego Biura Pracy, gdzie otrzymał skierowanie na kurs czesalnictwo psów. Po ukończeniu kursu miały się otwierać przed nim szerokie perspektywy. Oczywiste było, że zarobki w salonie pudli fox terrierów miały poszybować na kosmiczne apogeum. Niezadługo Willy, miast pracować w salonie, zaczął włóczyć się jako bezdomny i można go było spotkać na miejskich plantach Alty Bilic. Miał już utarczki ze strażą miejską, która z ciekawością indagowała go, z którego supermarketu pochodzi wózek zapakowany jego dobytkiem. Niezwłocznie całe planty obsiedli byli pracownicy zakładu Afama, stanowiąc zgraną wspólną familię. Na powierzchni zakładu powstawał sklep wielkoformatowy, ale równocześnie rozwijała się podziemna część zatrudniająca operatorów dokonujących screen klientów. Operator bazy danych posiadał listę klientów do anihilacji. Specjalny oddział przygotowywał promocyjne bonusy wręczane klientom selekcji po procesorowaniu na bazie danych. Rozdawane hojnie sample na pozór nie różniły się od normalnych produktów na półkach. Może tym tylko, że zawierały ściśle dozowaną w laboratorium domieszkę depleted uranium. W ten sposób eliminowano szkodliwe, nie dające się reedukować jednostki od pozostałej wartościowej części społeczeństwa. Śniegowe płatki lepiły się dookoła.
Wózek z Tesco zaznaczał ciemną smużką linię na śniegu. Gdzieś przejechał tramwaj i miasto powoli budziło się do życia. Ostre, mroźne powietrze przyjemnie orzeźwiało płuca i Will raźno robił za perszerona. Może tak dzielnie jak mężne, silne rumaki ciągnęły wyładowane wozy za jedyną zapłatę, którą był nie zawsze pełny żłób. Tak on robi teraz, nie za pieniądze, ani za honory, ale tylko za miskę zupy.